Opsasa! Łapeczka w górę, subskrypcja i zapraszam na odcinek. Lecimy! Siemanko, siemanko. Witam Was w podsumowaniu w odcinku, jeśli chodzi o ubiegły 2022 rok. No i co, bez zbędnego owijania, w krótkim materiale przedstawię Wam mniej więcej, jakie były średnie, jeśli tutaj chodzi o nasze gospodarstwo, jak to się przedstawiało. No i zacznijmy tutaj od naszych świnek, tuczników. Jeśli chodzi o rok 2022, zaczął on się no dosyć słabo. Pierwsze sprzedaże, jakie miałem na początku roku, to za tucznika wychodziło mniej jak 4 zł za kilogram. Potem delikatnie cena trochę wzrosła, potem znowu spadła i tak się wahało. 4 zł, potem pod 5, potem było już po 6 z kawałkiem. Jedynie jeśli chodzi o końcówkę roku, to dla tuczników był to dobry czas. Poszły one pod 8 zł netto właśnie za kilogram do góry. No ale trzeba wyliczać średnią z całego roku, nie tylko z najlepszego okresu. A sami wiecie, jaki był początek roku 2022. Zboża były na fajnym poziomie cenowym, świnie nisko, soja droga, rzepakówka droga. No i ta opłacalność była znikoma, jeśli można w ogóle mówić o opłacalności. No i jeśli tutaj chodzi o nasze gospodarstwo, ilość sztuk, jaka była sprzedana, to jest 80. Średnia cena z całego roku, jaką udało się uzyskać, to jest 6,50. Także mimo, że teraz są po 8 zł, ale już jakieś obniżki niedługo będą. Także pewnie długo się te 8 zł nie utrzyma. No i po te 6,50, no to ta opłacalność taka znikoma. Dobrze, że mamy cykl zamknięty, to coś z tego zostaje. No bo jeśli miałbym kupować, zdawać za jednego prosiaka tam, nie wiem po ile teraz są, ale myślę, że 200 plus, no to bym podziękował, a tak to jakoś tam lecimy do przodu. No i niestety ilość sztuk sprzedanych to tylko 80. Nieraz to się kręciło w skali całego roku, nawet udało się sprzedawać po 200 sztuk. No ale sami dobrze wiecie, kto mnie obserwuje, że ograniczyłem ilość stada loch z 8 na 4 i pewnie niedługo jeszcze jedna też pojedzie, to może 3 zostaną, coś tam się zostawi młodego, co załapie, to załapie, co nie, to nie. No i tak wygląda tutaj Te średnia cena za tucznika. No fajna końcówka roku, bo się brało ponad 1000 zł za jednego. To dobrze to trochę podratowało. No i dobra, lecimy do byczków. No i lecimy z tematem tutaj naszych byczków. Jesteśmy akurat u grupy jednej z dwóch, która przyjechała do nas ostatnio. Kończą już one praktycznie jeszcze 2 dni mleczka popiją i są już na paszy. Siano do woli. Trochę mieszanki angusów, to jakiś HF-ik wiadomo. Jakie pieniądze też mniej więcej taki towar, no. Kupujemy te cielaki w miarę tanio. Także nie ma to oczekiwać cudów, ale wyjdą, myślę, na dobre sztuki. I tak, jeśli chodzi tutaj o ilość zakupionych cieląt w tym roku, to się prezentuje właśnie na fajnym poziomie. Zaczęliśmy od zakupu tych byczków, co ja odchowywałem ich w pomieszczeniu po świnkach. To przejdziemy potem do wiaty, to zobaczycie, jak to wygląda. Potem były kupione 6 jałówek, te co już są na łańcuchach, tam też w oborze. No i tutaj na końcu te dwie grupy, czyli łącznie było zakupionych cieląt w 2022 roku 24 sztuki. Sprzedanych sztuk było 32. Czyli tak naprawdę w tym roku brakuje nam stanu 8. Powinienem kupować już, ale niestety nie mamy po prostu gdzie tego odchowywać. I dlatego w tym roku wiata będzie zakupiona po prostu już żarłakami, nie sysakami. Bo tak naprawdę teraz powinienem kupować na przełomie styczeń-luty już sztuki około 20 cieląt do odpojenia, żeby ich potem wrzucić na wiatę. No i znajdujemy się teraz u byczków. Tutaj moich roczniaków, co ja odchowywałem większość. Tata odchował z tej grupy tutaj 6 sztuk. No i dobra, lecimy z tematem opłacalności bydła, jeśli chodzi o rok 2022. Opłacalność była na bardzo fajnym poziomie. Porównując to do roku poprzedniego, to średnia wyszła nawet chyba coś około 2 zł więcej na kilogramie. I właśnie ilość sprzedanych sztuk była 32, stąd pojechało 16, z łańcuchów, jałówki też pojechały. I bardzo na fajnym poziomie się prezentowały te sprzedaże. Wagowo też udało się utrzymać kilogram przyrostu średniego. Także jak na nasze żywienie całkiem spoko.
I właśnie na początku roku udawało się sprzedawać te bydło po 23 zł za erkę nawet. Do końcówka roku już troszeczkę ceny spadły do 22 zł za erkę. No ale średnia jaka była, to przeliczając to na żywą wagę, około 12 zł wyszło, także jeśli chodzi o opłacalność bydła, to myślę, że spokojnie te 3-4 tysiące zostało na każdym byku. Trzeba by było dokładnie policzyć, ile nas kosztuje każdy hektar kukurydzy, trawy, zbiorów, folia, siatka i tak dalej. Żeby tego nie liczyć po prostu po cenach rynkowych, no bo my nic nie kupujemy, tylko to są własne pasze. I chciałem, żeby w tym roku też to się utrzymało. No tą grupę najprędzej chciałbym opchnąć gdzieś około października, żeby tutaj już na święta wjechała grupa 20 sztuk żarłaków. Zobaczymy, co się ciekawego uda kupić. No i widzicie, ze świń tak naprawdę mało co tam zostało. No 6,50 średnia to nie jest nic nadzwyczajnego. No a byki w tym roku bardzo fajnie pokazały klasę. Nie dość, że dużo obornika też od nich. To można zaoszczędzić na nawozach. No i kończymy tutaj na zbożu. Największa dochodowość w tamtym roku, jakie nam dała w gospodarstwie, to była pszenica. Udało się ją sprzedać na przełomie kwietnia, maja po 180 konsumpcja. No i ona tak naprawdę dała największy zysk. Koszty jeszcze nie były wyprodukowania tak duże, jak są teraz. I jeśli chodzi o nawozy, też zostały zakupione już pod koniec 2022 roku. Wszystko jest na pierwszy strzał. Tanie, tanie nie były. Mocznik chyba po 4450. Troszeczkę dało się ciała, no ale kto mógł przewidzieć, każdy jest teraz mądry. Jak trochę ceny spadły, już można było mocznik dostać po 4. No i co, zboże nie sprzedane, ale za to nawozy są zakupione. No i zobaczymy, co ten rok nam przyniesie. Oby nie był gorszy jak tamten, bo tamten naprawdę nie był zły, jeśli chodzi o dochodowość. Także jeśli tutaj jeszcze podsumowując YouTube, też bardzo fajnie się to bujnęło. W tym roku plus 3000 nowych widzów. Oglądalność też na bardzo dobrym poziomie. No wiadomo, dużo osób nie subskrybuje, ponad 80%, ale bardzo fajnie, jestem zadowolony. No i zapraszam na kolejne odcinki.